Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm.pl. Witam was w takim w takim środowisku. Trochę czasu mi nie było, żeby tak sobie pogadać z wami na żywo. Muszę się przyznać, że bardzo się cieszę, że was widzę. Już nawet wiem, kto ogląda. <laughs> Widzę poszczególne osoby. Dzień dobry, dzień dobry, buenas, buenas. Jak to mówią starzy Meksykanie i Hiszpanie. Wrzucałem takie trochę shorty, żeby wam pokazać, znaczy shorty nie w sensie takie, że jak ściągnąłem z basenu, to że wisiały, nie, nie, nie. Takie króciutkie filmiki, jak z towarzyszem Wojciechem ubieraliśmy rośliny, tak? <clears throat> Jeszcze kilka takich mam, to oczywiście wrzucę. Jak widać, u mnie wszystko ubrane, znaczy wszystko, nie wszystko, tak? Wiadomo, już pokazuję. Są oczywiście juki rostraty, które nie są ubrane. Tutaj jest jedna, tam oczywiście, o, jest druga. Nie wiem, czy to widać. Widać, proszę bardzo. Jest juka linearifolia, jest juka treculana. Tutaj jest juka aloifolia. Tutaj mamy gloriozę, jedną, drugą. No i oczywiście co z gloriozą? No to co zwykle, proszę Państwa. To co zwykle tutaj, o, tu na tej coś widać, coś się dzieje. Oczywiście te liście wszystkie będą do obcięcia. <clears throat> Tutaj mamy tą nietypową jukę zieloną, która tak de facto, ja ją nazywam zielona rostrata, ale ona nawet ma liście takie inne niż rostrata, dosyć sztywne. Tutaj mamy piękne dwie błękitne rostraty, które oczywiście się cudownie rozkrzewiają. Tu jest juka nie wiadomo jaka, juka neomeksykana. To wszystko nie jest ukryte. Juka lata, która została zwalona śniegiem. Dobrze, że mam szczura przypiętego. Nie wiem, czy będzie to dobrze słychać, bo wiatr u mnie ostro daje. Tu jest pseudobakata. Nie wiem, co to jest. Jest thompsoniana, jest glorioza Bright Star. I to, więc mówiąc, wszystko u mnie ubrane. Nie, a i tutaj jest jeszcze ten schowany, jak on się nazywa, oleander. Ale tu żadnego grzania, nic, po prostu postawiłem budkę, zaraz wszystko opowiem. A i jeszcze coś jest, czego ostatnio w ogóle nie pokazywałem, bo zupełnie w ogóle o tym zapomniałem. Tutaj mam w tej chwili straszny bałagan, ale oczywiście jest ten eukaliptus. Eukaliptus guni, azur. On w ogóle nie przykryty. No i jeszcze jedna roślina, której nie chowam, nie przykrywam, to jest Nolina hibernica. Nolina hibernica miała być wkopywana. Tutaj miała być dziura na nią, była na nią dziura, no ale pojawiła się pomarańcza. Jeżeli będziecie chcieli, napiszcie w komentarzu, to ja oczywiście zajrzymy do niej. Ja do niej dawno nie zaglądałem. Mam nadzieję, że jest dobrze.
Ciągle jest w środku plus 5 stopni, plus 6. Jak mocno przyświeci słońce, to może być plus 8, plus 9. No taka jest temperatura tutaj w środku. A, no i jest jeszcze oczywiście tutaj juka. Patrzcie, ja już nazwy zapominam. Jaka to jest juka? Juka madrensis, <laughs> oczywiście. No i z drugiej strony domu też są jakieś rośliny. Chcecie zobaczyć? Chyba nie, bo po co? Po co, po co, po co, po co? Albo jak już tutaj jestem, to przecież mogę wam pokazać. Zaraz będą krótkie wyjaśnienia, bo coś chciałem powiedzieć takiego, no bo ostatnio nie było filmów z ogrodów klientów, pomimo że byłem jeszcze u kilku wspaniałych osób. Zaraz powiem, o co chodzi i dlaczego tak jest. Jest oczywiście juka. Ja już wszystko zapominam, chyba starość. Proszę bardzo, tu jest druga juka, której związałem liście po ostatnich opadach śniegu. <clears throat> Ty, nie, juka Torei oczywiście to jest. A to jest juka, no niech przypomnijcie mi w komentarzu, jaka to jest juka, bo ja po prostu nie pamiętam. O, tutaj, a i jeszcze coś jest. Tu oczywiście są trawy wyschnięte, no i tutaj jest juka, moja Gloriosa, taka nie Lone Star. I tutaj jest juka aloifolia, zielona. Kurde, źle się nagrywa, aż mi po prostu skostniały już paluchy. Na dworzu jest co prawda chyba plus 1 stopień, ale strasznie wieje. Strasznie wieje. I patrzcie, ta juka nie grzybieje. Póki co, albo to miejsce jest lepsze, albo po prostu rodzaj juki. Wracając do tematu, nie ma ostatnio filmów z ogrodów klientów. Przepraszam wszystkich, u których byłem. Zdarzyła się rzecz dla mnie strasznie przykra i niedobra. Musiałem na chwilę wyjechać, tak jak wam mówiłem przed wyjazdem. I tam w tajemniczych okolicznościach straciłem telefon. Straciłem wszystkie wspomnienia, które były w telefonie, zdjęcia, bo wiadomo, tego się nie wywołuje, bo po co, przecież wszystko będzie dobrze. Straciłem dostępy do banków, karty, no wiele, wiele, wiele rzeczy, między innymi filmy z ogrodów klientów. Przepraszam wszystkich. Rafał, no nie ma twojego trzeciego odcinka. Krzysiek z Ząbkowic. <laughs> Pan Jarek z Dąbrowy Górniczej. A, po prostu, no przykra bardzo sprawa. Mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie. Kłopotów sobie narobiłem co niemiara. Teraz dopiero kupiłem nowy telefon, <clears throat> bo to nie takie proste. Telefon muszę mieć dobry, bo to jest moje narzędzie pracy. Więc no musi być dobry telefon. Teraz jakoś udało mi się go zdobyć, więc nagrywam pierwszy taki film.
Sytuacja dla mnie bardzo, bardzo trudna i bardzo nieprzyjemna. Ktoś może zapytać, no ale słuchaj, czemu nie robiłeś kopii na Google, zdjęcia, coś tam, tak? Słuchajcie, wiecie co kiedyś robiłem, ale teraz na tym telefonie, który straciłem, miałem 950 gigabajtów, 950 gigabajtów zajęte filmów i zdjęć, dlatego że ja w telefonie wszystko mam, bo rozsyłam zdjęcia, rozsyłam filmy, no różne rzeczy po prostu na bieżąco z nich korzystam, tak? No i wiecie, tam w tym Google zdjęcia to jest coś takiego, że oczywiście coś mi tutaj zasłania, że oczywiście można te zdjęcia tam gromadzić i filmy, tylko to one zaczynają tam narastać. Jak ja miałem 900 gigabajtów, to tam już by było pewnie ze 3 terabajty, bo jeszcze z poprzednich lat, tak? Ciągle by trzeba było przy tym siedzieć, to usuwać. No oczywiście mądry Polak po szkodzie. Jakbym wiedział, że tak się stanie, to po pierwsze bym go nie stracił, a po drugie bym się inaczej zabezpieczył. Ciężko mi w ogóle było o tym mówić, bo czułem się jak frajer. A zresztą, to nie jest opowieść na YouTube'a, co tam się wydarzyło. W każdym bądź razie nie mam tych filmów, straciłem je bezpowrotnie. Jeżeli ktoś chce, <laughs> może zimą jeszcze do kogoś podjadę, żeby coś nagrał. Krzysiek, jak chcesz, to jeszcze podjedziemy zobaczyć, jak u ciebie wyglądają zakryte palmy. Albo może do kogoś innego podjadę, pokazać, co się dzieje w zimie w ogrodach. To oczywiście taki luźny pomysł, nie wiem, czy to ma sens, czy ktoś by chciał, czy <laughs> byłoby fajnie, to nie to samo co latem oczywiście, tak? W każdym razie przepraszam bardzo wszystkich, u których byłem i u których no, nie będzie tych filmów, tak? Były niesamowite filmy. Tam, gdzie było takie pole bananowe. Kurcze pieczone. Ale tam było cudownie. Przepraszam wszystkich, naprawdę. <laughs> Nie, uwierzcie mi, nie straciłem tego telefonu z własnej woli i z własnej chęci. Naprawdę. Przepraszam, będę kontynuował, nagrywał oczywiście dalej. No i tyle gwoli wyjaśnienia. Oczywiście przedsprzedaż trwa w najlepsze. Wszystkie rośliny są wystawione na stronie sklepu www.bestpalm.pl, tak, bestpalm.pl. Udało nam się oczywiście z pomocą mojego syna wszystko tam wrzucić, także te na szczęście zdjęcia się wszystkie zachowały roślin, które będą dostępne. Może nie dosłownie wszystkich, ale większości, także jak najbardziej ja sobie je stamtąd ze strony jakoś pozrzucam i jak ktoś będzie coś potrzebował, to oczywiście przedsprzedaż, jedziemy dalej z mocnym, z mocnym tempem. Trochę płakałem, trochę mi było <laughs> przykro, ale w końcu się wygrzebałem z tej depresji telefonowej, wyszedłem spod kołderki, no i jestem, no i działamy. Yucca rostrata, piękne są te rośliny, prawda? Cudowne. Tutaj wygląda, jakbym ja był dużo, dużo od niej wyższy, ale tak naprawdę to nie jest. Zobaczcie.
Dajcie znać, jak u was, czy ubraliście wszystkie rośliny. Ja w ogóle jeszcze może powiem, dlaczego te wszystkie rośliny są ubrane. No tutaj pomarańcza to wiadomo, dawno była ubrana i Waszyngtonia, ale dlaczego trachykarpusy? No już spieszę z wyjaśnieniem, było u mnie w prognozie minus 11 stopni. No i ile się skończyło? Liczyłem, że jak będzie minus 11, to oczywiście skończy się na minus 15, <laughs> a tym razem skończyło się na minus 8. I można by powiedzieć, a frajer ubrał niepotrzebnie zupełnie, ale słuchaj, cieszę się, że to zrobiliśmy z Wojtkiem, bo teraz w kolejnych dniach niby nie ma takich mrozów, które są poniżej minus 12 stopni, przynajmniej na tą chwilę w prognozie, ale mają być tak, obfite opady śniegu, to po pierwsze. Po drugie, temperatura ma być ciągle na minusie. Ja wiem, że to są prognozy tam na 2 tygodnie czy na ileś, ale w dzień minus 3, maksymalnie w nocy minus 8, minus 9. Powiedziałbym tak, każdy z nas wie, że trachykarpus wytrzymuje minus 12 stopni. Ale nikt z nas nie wie, ile czasu to minus 12 stopni może trwać. Czy na przykład, czy jak będzie minus 7 przez miesiąc non-stop, to czy też się nic nie stanie? Ja tego nie wiem. Nie wiem, czy ktokolwiek to wie, czy ktokolwiek coś takiego sprawdzał. To jest w ogóle trudne do sprawdzenia, bo trzeba by taką jakąś pogodę zorganizować, żeby mieć warunki do tego sprawdzenia i to jest trudne. No na pewno zostawiam, o właśnie, zostawiam odkryte trachykarpusowisko. Tutaj będzie można zrobić jakiś test. Proszę bardzo, trachykarpusowisko jest cały czas otwarte, niczym nigdy nie zakrywane, nie zabezpieczane. No i zobaczymy, będziemy wiedzieć, jeżeli rzeczywiście będzie taki mróz minus 3, minus 8 i jeżeli później wyjdzie na plus, jeżeli nie przekroczy minus 12 kiedyś w przyszłości, to będziemy wiedzieć, jak się zachowują palmy. Co prawda to są bardzo malutkie palmy, młode palmy, one mają dopiero, nie pamiętam, chyba 5 lat mają te rośliny z tego, co mi się wydaje, w 2000 roku pierwsze nasiona stąd wykiełkowały. Ale inaczej nie bardzo są warunki, żeby to wszystko, no, sprawdzić, żeby to wszystko sprawdzić. Dlatego dobrze, że zabezpieczyłem, cieszę się, mam to, że tak powiem, z głowy. No i tyle, tak? Chciałem się przywitać. Hello. I tyle, i tyle. A, wrzucę wam jeszcze jeden fajny, bardzo fajny film moim zdaniem. Tylko nagrałem go telefonem syna, bo w drodze powrotnej jak wracaliśmy, bo byliśmy w sprawach biznesowych, to Już nie miałem swojego telefonu, no i on ma iPhone'a, ja mam Samsunga i to przerzucać to jest po prostu masakra, ale jakoś to przerzucę i wrzucę wam, myślę, że ciekawy film, który może się wam, spodobać i tobie, i tobie, i tobie. Także miło was znowu widzieć, działamy dalej, oczka otarte z łez. No i co? No i robimy dalej swoją robotę. Zapalmiamy Polskę. Przecież nie będziemy czekać, aż porosną tu same brzozy i dęby, bo one tu już dawno są. Wkraczamy w etap egzotyki z dużym przytupem. Pamiętaj, nie poddajemy się zimie, zapalmiamy Polskę z Bestpalm.pl. Subskrybuj kanał. Cześć!